Osiągnięcia powinny promować się same. To znaczy najistotniejsze jest, żeby mieszkańcy widzieli, że coś jest zrobione, a nie, że coś jest otwarte. Więc wydaje mi się, powiem więcej, jestem przekonany, że nadmiar uroczystości i obchodów związanych z jakimiś inwestycjami, które Zabrzu mają pomóc i mieszkańcom, raczej zniechęca obywateli, a nie zachęca. Po prostu osiągnięcia mają się promować same, a osoby, które promują się poprzez osiągnięcia, wcześniej czy później uzyskają popularność i wdzięczność mieszkańców. Natomiast te, które promują się poprzez obietnice, no, w dość szybkim tempie tracą wiarygodność po prostu.